To zawołanie z poprzednich lat znów jest aktualne. Polka zdominowała rywalki podczas drugiego etapu, biegu na dziewięć kilometrów techniką klasyczną. Z Oberhofu Sebastian Parfianowicz.
To wygra? Pewne było po pięciu minutach, gdy zaczęła samotną ucieczkę. Dla niej zwykłe tempo, dla rywalek mordercze wyzwanie. Walczyły, sapały, a biało-czerwona lokomotywa i tak odjeżdżała.
Naprawdę nie sądziłam, że tak się bieg rozegra. Nawet nie myślałam o jakichś atakach. E, na trzecim kółku rzeczywiście poszłam szybko, bo o to chodziło, ale wcześniej myślałam, że nie dobiegną dziewczyny. Nie dobiegły, no to mm, tylko korzystać.
Wykończona Therese Johaug na mecie padła w śnieg, choć finiszowała czterdzieści jeden sekund za Polką. Trzecia była Anne Kylloenen. I tak też wygląda czołówka turu po dwóch etapach, tylko straty rywalek wyższe dzięki zarobionym przez Polkę bonusowym sekundom.
No dzisiaj nie było jej równych na tej trasie i stylem klasycznym. Bardzo lubi ten styl i bardzo poprawnie, bardzo dobrze biega tym stylem.
Statystyki nie kłamią. Gdy Justyna Kowalczyk biega na dziesięć kilometrów stylem klasycznym, to wygrywa w stylu nie zostawiającym żadnych wątpliwości. Z Oberhofu Sebastian Parfianowicz.